I na Polskę, że w tym okresie e, zwłaszcza bossowie, szefowie, znajomi organizują takie przyjęcia e, po to, żeby nas obdarowywać prezentami. A wyście Państwo przyszli na party, żeby dać prezent. Wasza obecność i ta cegiełka to jest właśnie prezent dla ludzi, którzy potrzebują naszej pomocy. Inicjatywa przepiękna, o czym będziemy przez cały dzisiejszy wieczór mówić, ale tutaj pod choinką jest już sporo drobiazgów. To są ręczniki, to są środki czystości, to są lekarstwa, to są rzeczy, które zostały zakupione dla tych ludzi, którzy zostali przez los, z własnej winy, z wielu różnych powodów, zostali bez dachu nad głową, bez bliskich i chcemy im w ten sposób pomóc. Przyszła zima, jest pięknie, zbliżają się święta i to jest wasz dar, proszę Państwa. To jest wspaniały, cudowny wasz dar, prezent dla tych ludzi, za co gorąco dziękuję. Impreza nasza, którą mam nadzieję będziemy kontynuować przez wiele, wiele dzisiaj godzin, na ile to się da, na ile Państwo wytrzymacie, po to, żeby zebrać tyle pieniędzy na zakup tych rzeczy, żeby tą choinkę przykryć. Ja już dzisiaj, znaczy ja po raz pierwszy w tej chwili ogłaszam komunikat, że Państwo kupując te rzeczy, które tam stoją, wy proponujecie cenę, że dla was dany przedmiot, ramka czy Mikołajek stanowi wartość dwóch dolarów, dolara, pięciu, dziesięciu czy cokolwiek innego, to jest wasz wkład. I wasze przyjście, wasze cegiełki i zakupy już w tej chwili, proszę Państwa, to jest osiemset pięćdziesiąt dolarów. Dziękuję pięknie, to jest wspaniała wiadomość. Zróbmy, zróbmy wspólnie, zadzwońcie do znajomych, niech przyjdą. My tutaj jesteśmy do późna, do późnego wieczora. Niech przyjdą, niech kupią jakoś, jakiś drobiazg, niech przyjdą, posłuchają tych wspaniałych artystów, tak wspaniałych profesjonalistów, jak i tych, którzy chcą śpiewać, chcą dla nas zaśpiewać. A my słuchając i dokładając się do tego koszyczka dla tych ludzi, którym dzisiaj pomagamy, właśnie dajemy ten prezent i, i o tych prezentach tak będzie dzisiaj ze strony artystów dla was, a was, wasz udział tutaj w tym całym koncercie i w tej tam małej sprzedaży i kupnie, bo część z Państwa przyniosła też prezenty po to, żeby, żeby inni mogli je nabyć.
To jest, to jest wspaniałe. Dziękuję za wasze otwarte serca. Będziemy mieli ze dwa czy trzy przedmioty, które postanowiliśmy wystawić na aukcję, jako że one stanowią nieco inną wartość. Dlatego Państwo będziecie decydować o ostatecznej cenie. A teraz zapraszam Państwa do słuchania tego pięknego koncertu. A w przerwach podchodźcie, oglądajcie te drobiazgi, może sąsiadowi, może komuś bliskiemu, może znajomemu, a może dla siebie po prostu. Weźmiemy jakiś drobiazg za dolara, dwa.